20 grudnia, analiza weekendowa, rynek walutowy. Rozpoczynamy od pary euro do dolara, która w tym tygodniu wykonała ruch i utworzyła na wykresie białą świecę. Tym samym doszła do rejonów, które no, były, że tak powiem, jakoś do przewidzenia 1,22, 1,23. Patrząc na ostatni swing po tej korekcie, która była równa korekcie tutaj z okresów kwietnia, maja, mamy do czynienia z układem, w którym możemy już powoli patrzeć na to, iż mamy wypełniony cały impuls. To znaczy się widać tutaj wyraźnie falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, falę czwartą, falę piątą. Oczywiście może to przejść falę czwartą pędzącą i jeszcze dalej wzrost. Nie chcę powiedzieć przez to, że to już jest koniec, ale tutaj gdzieś są te rejony, które mogą zakończyć cały impuls wzrostowy. No a jeżeli ten impuls wzrostowy dobiegnie końca, no to należałoby się spodziewać, że po nim będziemy mieli no najprawdopodobniej jakąś głębszą korektę tego całego wzrostu, bo przypomnę, że w wyższym interwale, w dłuższym zakresie czasowym mamy impuls, korektę głęboką, która by zapowiadała dość wyraźne wejście, no bym powiedział to w kilkuletni trend wzrostowy pary euro do dolara, a więc no, najprawdopodobniej tutaj mamy do czynienia z pierwszym impulsem w większej fali, czyli po nim korekta i potem następny, który już wybije szczyt. Chociaż oczywiście do końca nie możemy być, że tak powiem, jakoś ewidentnie pewni, że ten wzrost, który teraz ma miejsce, no nie zaatakuje tego szczytu, ale powiedzmy sobie szczerze, mamy tutaj bardzo silną strefę oporu. Widzimy, jak długo tutaj, ile tygodni, to jest wykres tygodniowy, zobaczmy, ile tygodni, miesięcy cena utrzymywała tutaj przed spadkami, utrzymywał właśnie poziom około 1,23, tak? Tu też wychodzi 161,8% zniesienia zewnętrznego tej tutaj ostatniej korekty, a więc tu naprawdę w tych rejonach 1,23 jest silny, silny opór. No i jeżeli teraz spojrzymy na to, co rysuje nam rynek w ujęciu dziennym, no to tu byśmy mogli powiedzieć, że no, być może jesteśmy, nazwijmy to, znaczy tak, najprawdopodobniej nie jesteśmy jeszcze na końcu tego wzrostu, tak? Tu chociażby w tym ostatnim swingu wzrostowym, no prosi się o jeszcze jedno wyjście co najmniej, aby utworzył się nam tutaj impuls. Teraz pytanie, oczywiście, czy odtąd do tego ewentualnego szczytu to już będzie cały impuls, Na co mógłby wskazywać właśnie ten, nazwijmy, wykres tygodniowy, czy jednak mamy do czynienia z układem, gdzie mamy falę pierwszą, drugą, teraz jesteśmy tutaj w trzeciej, czyli jeszcze wyjście, potem czwarta, piąta, zakończenie trzeciej, jeszcze korekta i jeszcze raz do góry. No tego to nie jesteśmy wróżką, nie przewidzimy. W każdym bądź razie widać, że jeszcze powinniśmy coś rosnąć, natomiast w takim, no powiedzmy, tradingu, bym powiedział, wielodniowym czy tygodniowym, w tygodniach liczonym, no tutaj już należałoby zachować ostrożność. W tym momencie, gdyby doszło do zmiany kierunku i cena spadała, to takim pierwszym poziomem, który mógłby świadczyć o zakończeniu ewentualnie trendu wzrostowego, a co najmniej o takiej możliwości, to jest wybicie poziomu 1,20, 1,206 powiedzmy w zaokrągleniu, czyli tutaj wybicie tego dołka. Kolejny wykres to wykres indeksu dolarowego. Na indeksie dolarowym, na wykresie tygodniowym widzimy wyraźnie, że jest szansa na ukończenie jakiejś tutaj powiedzmy piątki, ale piątki tu od tego szczytu, od tego tutaj szczytu. W związku z tym, patrząc na całość jako na impuls spadkowy, no to tutaj znowu po zakończeniu tej korekty nieco wykraczającej poza zakres overbalansu, ale idealnie utrzymanej, jeśli chodzi o strefę oporu, no mielibyśmy do czynienia z czymś, co ewentualnie mogło być falą pierwszą, potem fala druga nieregularna, fala trzecia, więc pora by była jeszcze na falę czwartą i jeszcze jedno zejście, ale no, wybijające ten dołek, albo naruszające, albo utrzymujące go. No nieistotne, ale jeszcze za wcześnie mówić, aby w tym ujęciu tygodniowym był to faktycznie już taki definitywny koniec. Zresztą świeca, która powstała, tak samo zresztą jak na parze euro-dolar, no nie jest jakąś świecą taką, która zapowiada, tak, koniec, bo mamy wzrost, mamy jakiś cień, ale jest ten nie wzrost, tylko spadek oczywiście, ale ten cień od dołu jest jakiś, ale to jest tylko delikatny, delikatny cień. Patrząc na wykres dzienny, no to tak jak tutaj to mówiłem, mamy falę pierwszą, tak, tu widać to wyraźnie, fala druga, fala trzecia najprawdopodobniej w tym momencie. I teraz znowu, jeżeli przyjrzymy się tutaj temu układowi, samemu ostatniemu swingowi, no to wygląda tak, jakby jeszcze rynek chciał raz chociażby tutaj te podwójne dno utworzyć, tak, że mamy falę pierwszą, ja może troszeczkę powiększę, falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, falę czwartą, ewentualnie, bo ona może przecież przekształcić się w trzydniową, czy trochę dłuższą, ale no powiedzmy, czyli jeszcze raz próba zejścia na nowy dołek powinna być i wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy mówili tutaj o ukończeniu jakiegoś pewnego impulsu, po którym być może nastąpi jakaś większa korekta, ale niekoniecznie musi dojść jeszcze do końca tego spadku.
Kolejna para to funt do dolara. No ten funt do dolara troszeczkę zmienił to, co my zakładaliśmy. Ja zakładałem w każdym razie na początek, że jednak te szczyty tutaj utrzymają, ale w dalszym ciągu możemy powiedzieć, że budowa, to, co tutaj się tworzy nam na wykresie, no jednoznacznie pokazuje, że mamy tutaj do czynienia z jakimś układem, bym powiedział, no dla mnie mimo wszystko korekcyjnym. Dlaczego? No tutaj to 1 do 1 po środku to jest ewidentny układ korekty. Tu nie ma mowy o żadnych impulsach. I teraz druga sprawa, tutaj widzimy również, mamy 1 do 1 po środku, czyli tak, jeszcze najprawdopodobniej wyżej i dokąd? No w tym momencie należy patrzeć, że powinna para funt do dolara dojść w okolice 1,38, 39. Dlaczego? No jakby nie spojrzeć, tu mamy silną strefę na tym poziomie 1,38, powiedzmy 38, 50. No w tych rejonach, tak? Mamy tutaj zakres overbalansu, czyli ta korekta, ten ruch korekcyjny i tutaj by była równość, to jest też taki jeden układ. I druga kwestia to jest to, co tutaj możemy, tak, układ harmoniczny, tak? Czyli pierwsze dojście do 50 na 78 czy do 61 na 78, tu też jest zniesienie 78 w tych rejonach, a więc 1,358, 359 to są te poziomy, do których wydaje się, że powinien dojść funt. I teraz jeżeli spojrzymy to na ujęciu dziennym, to widzimy, tu mamy tą wyraźne 1 do 1 z trójką po środku, też 1 do 1. Zobaczmy, jak to się kształtuje. 1 do 1, 1 do 1, 1 do 1 w małych, także rynek tak potrafi właśnie rysować. No i teraz jeżeli spojrzymy, to tutaj mamy co najwyżej pierwsza, druga, trzecia, czwarta, wydaje się, że jeszcze piąta, która właśnie, jak widzimy, no miałaby szansę dojść tutaj do poziomu 1,38. Także tutaj jeszcze przed nami wzrosty, ale na tę chwilę mimo wszystko na razie zakładamy, że ja zakładam w każdym razie, że to jest jakiś układ korekty tego spadku i w tych okolicach może nastąpić już definitywny zwrot. No i teraz pary z polskim złotym, euro do złotego, próba wybicia, ale zobaczmy na tę chwilę na razie, tu istotna strefa, tak, oporu, widzimy te szczyty tu i nie została ona wybita podczas tej tygodniowej próby. Byliśmy znacznie wyżej, ale nie zostało to wybite. I teraz z jednej strony sam zakres tego ruchu wybił wszelkie tutaj, nazwijmy overbalance, wszelkie wielkości korekt, a więc to już jest jakiś sygnał, który może świadczyć o zmianie. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. No na wykresie dziennym mamy jak gdyby wykonanie oczywiście na tę chwilę takiego układu ABC i rynek może tu znowu gdzieś zejść w okolice, tylko pytanie, czy on jest w stanie przebić i uzyskać nowe dołki.
No to może być trudne właśnie, no jeżeli się tak stanie, czyli jeżeli wybijemy tutaj te minimum, to jest 4,427, a następnie byśmy wybili 4,415, no to najprawdopodobniej będzie duże prawdopodobieństwo, że będzie nas czekał test tutaj 4,37 tego minimum z sierpnia 2020 roku i równocześnie tutaj również minimum z czerwca 2000. Ta strefa być może zostanie zaatakowana, ba, mało powiedziane, być może zostałaby wybita, tak? Czyli to by świadczyło o jeszcze dość sporym ewentualnej możliwości umocnienia złotego, z tym, że tak jak powiedziałem, ten duży ruch, który tu jest, który wybił wszelkie overbalance, który swoją, nazwijmy to, swój maks umieścił nad ostatnim potwierdzonym szczytem, no jest już elementem, który może świadczyć, że mimo tego długiego cienia rynek nie wybije nam tych dołków i następuje tu już jakaś pewna zmiana. Tu bardziej bym oczekiwał teraz, no na razie, na tę chwilę po tym wzroście, powiem szczerze, że myślę, że ten dołek powinien być utrzymany, a docelowo rynek powinien w jakiś sposób podążać w górę i to co najmniej do rejonów 4,58, 4,59. Jeśli chodzi o parę dolar do złotego, no to tu widzimy na tym wykresie tygodniowym kolejna szpulka, kolejne wysokie cienie. Widać, rynek jest rozchwiany i próbuje złapać jakąś równowagę. Wszystko to w okolicy, w obrzeżu strefy wsparcia tutaj na poziomie około 3,60, 3,62. Tu jest ta strefa wsparcia. No jeżeli ta strefa nie powstrzyma, no to najprawdopodobniej będziemy spadali do poziomu 3,52, a nawet i 3,45. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to tutaj też no na razie nie mamy jakiegoś końca, a tu mamy ewidentną próbę pójścia do góry i to można trochę podpowiadać co do złotego, że złoty może się jeszcze faktycznie umacniać. Dlaczego? No bo widzimy próba i ta strefa nie przepuszcza, strefa oporu nie przepuszcza, czyli tak jakby chciał rynek podążać dalej. Patrząc na geometrię widzimy 3,57, pamiętamy, przed chwilą właśnie tą wartość podawałem na wykresie tygodniowym i 3,45 również ta wartość podawała, czyli widzimy, że geometria zbiega się ze strefami wsparć cenowymi, a więc to są poziomy, do których no, być może złotówka wyciągła. No na tę chwilę jedno co powiem, jest pewnego rodzaju, zwłaszcza na tym euro, widoczne euro do złotego, możliwość zmiany kierunku, zmiany trendu. Natomiast tu w jakimś sensie też jest możliwość, ponieważ ten cień wyszedł powyżej ostatniego potwierdzonego szczytu, więc tu też, Ale na razie jest to tylko ewentualnie próba i ta próba w żaden sposób nie zmieniła nam tego trendu. Ona tylko podpowiada, że być może do czegoś takiego nam tu dochodzi. I na koniec jeszcze złoto chciałbym dzisiaj przedstawić, bo złoto jest w ciekawej fazie. Zobaczmy, jest po pierwszym impulsie płytka korekta, czyli coś, co by wskazywało na układ jakiś ABC. Zbliżamy się powoli tutaj, jesteśmy teraz na pierwszej istotnej strefie oporu. Oczywiście ta najważniejsza strefa przebiega na poziomie około 1970, a więc do niej jeszcze trochę miejsca jest, ale na co zwróciłem uwagę? Jesteśmy tu w jakiejś tendencji spadkowej, która doszła do silnej strefy wsparcia, delikatnie nadbiła tutaj nam ten zakres overbalansu, jaki prowadzący jest, więc może tu być jakiś początek ruchu, który po korekcie chciałby nas zaprowadzić na nowe szczyty. Ale na tę chwilę, na razie, dopóki nie wybijemy 1970, no to ciężko jest nam to, że tak powiem, jednoznacznie powiedzieć. I tutaj patrzymy teraz to, co przed nami, a przed nami 1930, okolice 1930, zakres overbalansu i strefa oporu, tak? Po przekroczeniu 1970, jeżeli rynek zrobi ruch, zrobi jakąś korektę, czyli uzyska tu korektę pędzącą na przykład 1 do 1, no to możemy się spodziewać, że co najmniej wybijemy te 1970 i będziemy tutaj podążali w kierunku 2030. Jeżeli zrobimy tutaj jeszcze coś zupełnie innego, czyli wyjdziemy, cofniemy i pełnym impulsem, no to potem po korekcie można się spodziewać ruchów na nowe szczyty. Na tę chwilę na razie mamy tutaj tendencję spadkową i zbliżamy się do kolejnych bardzo istotnych poziomów, a w tej chwili właściwie też znajdujemy się na takim, bym powiedział, dość ważnym poziomie, a więc tego poziomie tego ostatniego potwierdzonego szczytu, jak gdyby w tym tutaj swingu ostatnim spadkowym, tej największej korekty. Moim zdaniem na razie należy patrzeć do góry, ale przez perspektywę tego, że jakby nie było, znajdujemy się w ruchu korekcyjnym, tak? Który jeszcze powinien trwać, a czy on się przerodzi w zmianę kierunku, zmianę tej tendencji, no to dopiero czas pokaże. To by było tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy.